Pan wiceprezydent Raciborza, pan Dawid Wacławczyk, no człowiek, który wiatraki stworzył i dalej trzyma rękę na pulsie, aczkolwiek już przełożył, przekazał jakby pałeczkę kolejnym osobom, zwłaszcza pani Annie Musioł. Jak ta edycja jest odbierana przez ciebie, Dawidzie, ale to też w kontekście takim, że no było zagrożenie na początku roku, że wiatraków nie będzie, coś nie spotkało się specjalnie z aplauzem osób, które czekały na tą edycję.
Tak, to znaczy, no, powiem szczerze, że właściwie jestem spokojny po tym oddaniu wiatraków, bo już po raz drugi uczestniczę, no, z jednej strony jako widz, no, z drugiej strony gdzieś jako przyjaciel imprezy, no bo trudno odciąć się od czegoś, co się przez 16 lat czy nawet więcej robiło. No, można powiedzieć, że w tej chwili, ponieważ RCK mi podlega, to w jakimś sensie jestem też obecny na imprezie po to, żeby nadzorować to, co się dzieje, ale efekty są świetne. RCK z panią Anią Musioł wprowadzili nowe wątki raciborskie, nowe pomysły. Inaczej patrzą na to, jak należy konstruować program, ale to chyba dobrze, bo wszystko musi być ożywcze, taki płodozmian myślowy jest bardzo dobry. Przy czym te stałe elementy, takie jak na przykład blok szkolny, no one się spisują znakomicie. One się cały czas cieszą potężnym zainteresowaniem. To właściwie, nie wiem, 1000, 2000 pewnie osób odwiedziło tą część szkolną.
No ten walor edukacyjny też w kontekście miejskiej misji.
Tak, tak. On jest, tak, on jest bardzo ważny. No cieszę się, że wiatraki się odbywają. Powiem tak, no ten właściwie ten numer, w którym radni Michała Fity i Mirosława Lenka wycięli na początku roku z budżetu wiatraki, no właściwie traktuję to jako, może, no nie wiem, spuśćmy zasłonę, jakby taką zasłonę milczenia, niech to będzie wypadek, niech to będzie wypadek przy pracy, ale tak naprawdę to myślę, że wiatraki obronili sami mieszkańcy, sami widzowie, dlatego że ja widziałem, że jakby po tym, jak poinformowaliśmy, kto jak głosował, to jednak znaczna część widzów uderzyła do tych radnych, wyrażała swój sprzeciw, buntowała się, nawet rodziny niektórych z nich wiem, że interweniowały, także potem daliśmy, powiedzmy, drugą szansę.
Milczenia spuśćmy, tak. O, przy pracy. Czyli wiatraki stał się ruchem społecznym.
<laughs> Tak, prezydent Polowy no, znalazł jednak te pieniądze i przy powtórnym głosowaniu już no, decyzja już była inna i to jest chyba okej. Ta impreza ma swój potencjał, ona powinna być obecna w budżecie miasta po prostu, bez względu na jakieś polityczne zawirowania. Ona jest niepolityczna, zresztą to chyba widać też publiczności.
Wyciągnęliśmy pana Dawida prosto z, pana wiceprezydenta, prosto z prelekcji o Gruzji. Czy tutaj ten kierunek jest bliski akurat tym kierunkom w ogóle funkcjonowania, bo to nie jest taki oczywisty, prawda? To nie jest Ten kierunek, który obierają wszyscy, a Gruzja jest nieodkryta, atrakcyjna, warta odwiedzin.
Tak, my Gruzję pokazywaliśmy właściwie na wiatrakach już od dobrych 10 lat. Nie będę ukrywał, że to też przez to, że ja się tych właściwie jedną prelekcję jakieś 10-12 lat temu zobaczyłem, to podjąłem też decyzję, że osobiście muszę się do Gruzji wybrać. I szczerze mówiąc zorganizowaliśmy jako Orinoco biuro wcześniej moje, obecnie mojej żony. O, tutaj zresztą Piotr Ćwik się kręci, on najpierw sam prywatnie pojechał i też mi udzielił wielu, wielu wskazówek. No i także eksplorowałem takimi szlakami dla małych grup, czyli nie takimi ekstremalnymi jak teraz Bartek Malinowski, ale tam, gdzie się da dojechać busem, mieliśmy też elementy takich wędrówek kilkugodzinnych na nogach, bo organizowaliśmy takie imprezy, które są no, dostępne też dla, powiedzmy, dla przeciętnego człowieka, tak? Nawet dla seniorów. Najstarszy uczestnik miał tam 78 lat, z tego co pamiętam. Natomiast no, mam ten apetyt, żeby wrócić do Gruzji już tak zupełnie prywatnie na dziko i ruszyć troszeczkę dalej. To pewnie się, no, może się to szybko nie udać, ale taki mam plan.
Jak są wiatraki, to jest też element raciborski. W tym roku będzie skok w przeszłość dotyczący trudnej przeszłości samego Raciborza, ludności żydowskiej, która go zamieszkiwała, ale niestety została stąd, jeżeli nie przepędzona, to wymordowana, zniszczona, wypleniona. To będzie prelekcja Magdaleny Wawoczny dzisiaj, w sobotę wieczorem. To jest chyba ważne właśnie dla tego celu, który pan wiceprezydent uskutecznia, żeby Racibórz też był pewną atrakcją turystyczną, ale opierającą się na swojej historyczności.
Tak, no jakby bardzo fajnie, no, pani Magda w tej chwili, ja już nawet nie wiem, czy robi chyba, jeszcze chyba nie zrobiła doktoratu, także no, na Uniwersytecie Jagiellońskim mieć takiego, to już nawet nie pasjonata, tak, to już mieć właściwie młodego naukowca, osobę, która ileś tam miesięcy i godzin, tygodni, miesięcy, lat poświęciła na zgłębianie pewnych rzeczy, no to jest po prostu bogactwo, tym bardziej, że ona też przez ładnych kilka miesięcy no, mieszkała właściwie w Izraelu, więc ona dzisiaj mówi o Żydach raciborskich, jutro mówi o Izraelu, to w kontekście też tych wydarzeń, które obecnie obserwujemy no, na terenie Izraela i na terenie autonomii palestyńskiej, strefy Gazy, myślę, że to też jest taki temat, który warto warto poznać.
Tu trochę historia wyprzedziła albo zmodyfikowała to, co dzisiaj będzie prezentowane.
Tak, zdecydowanie. Mieliśmy mówić o pięknie, o kwestiach turystycznych. No, będziemy też mówić o tym konflikcie. To jakby nie jest konflikt młody, on nie jest nowy. On właściwie akurat z dziećmi teraz czytam Biblię, <laughs> więc on naprawdę ma parę tysięcy, lat.
No tak. To prawda.
Natomiast no, teraz jest bardzo, bardzo krwawy i ma bardzo duże reperkusje takie geopolityczne, no, chociażby dla organizatorów pielgrzymek, tak, którzy w tej chwili odwołują wyjazdy. Natomiast wracając do tak, zależy nam na tym, żeby na każdym festiwalu poświęcić też troszeczkę czasu właśnie Raciborzowi albo okolicy, miejscom, które można odwiedzić z Raciborza, dlatego że cały czas mamy gości, którzy przyjeżdżają na wiatraki spoza Raciborza. To już nie są te ilości jak 20 lat temu, bo wtedy wiatraki były jednym z czterech festiwali podróżniczych w Polsce. W tej chwili tych festiwali jest kilkadziesiąt, więc nie mamy już gości tam, nie wiem, z Białegostoku, tak? Ale mamy powiedzmy to z dwóch, trzech województw dookoła, chociażby sami podróżnicy, którzy nas odwiedzają i oni też spędzają te kilka dni tutaj, no, korzystając z różnych możliwości. Wczoraj zwiedzali wodociągi, jutro wsiadają na kajaki, ale jeżeli mamy edukować sami siebie, Raciborzan, o świecie, dobrze by było też zacząć od swojego miasta, więc to jest dla mnie osobiście, ja się cieszę <laughs> na ten wykład, bo no dobrze jest, mieszkając w Raciborzu, zgłębiać wiedzę o nim i o jego dawnych mieszkańcach różnych. Wczoraj mieliśmy, tak wyjdę trochę od wiatraków, ale wczoraj też tak wyszedłem 100 metrów dalej do sąsiedniego muzeum, gdzie była konferencja. Udało nam się, muzeum z TMZR-em zorganizować konferencję poświęconą Karolowi Uliczce. Dzisiaj będziemy mówili o Żydach, tak? To są wszystko mieszkańcy Raciborza, tak? Oni działali w takich czy innych warunkach jakby społecznych, kulturalnych, geopolitycznych, ale organizm municypalny, czyli ten organizm miejski, powinien koncentrować się na znajdywaniu ważnych elementów historii i wartościowych postaw bez względu na to, jakie było otoczenie.
Bardzo dziękuję.
Dzięki.